Yy, no sektorowo. Czyli ten, który złapie najwięcej ryb, bez względu na sektor, jest pierwszy. Drugi będzie ten, który złapie największy, najwięcej ryb na danym sektorze. Trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak po kolei, po kolei. Stanowiska są rozłożone w ten sposób, że pierwsze jest od pali do siódmego na przeciwległym brzegu tam w tym miejscu i od ósmego na kwadracie aż do tamtego. Wyłączyliśmy tamten brzeg, bo tam nigdy ryb nie ma, z wyjątkiem... Nie, tu!
Przodem do zdjęcia.
Jedynka. Jedynka przypala.
Van der Vaart? Ale trafiłeś.
Czekaj, czekaj.
Życie. Stasiu, ale tam karp się.
Ja go nie będę budził w ogóle.
Nie ma, więc będzie na końcu.
Jak przypala,
Andrzej Szuter.
Kiedyś było dobre. Jak to zrobiłem, panie, wyrobiłem ten. Pod stolik, pod krzesełko i
Drugą.
Nie, niemożliwe, żeby on tam
Cztery. To jest tutaj, przy tym.
Też dobre miejsce.
Przy
Aki, tylko pamiętaj, jak będziesz to tak mocno
piętnaście. Z tamtej strony. Cześć.
Pół godziny przygotowanie i ruszać dalej. Co ty robisz sześć?
Zenek ma dziesiątkę. Edek Bień.
szesnaście.
szesnaście.
Na szesnaście.
Edziu kwadrat.
Tak?
Wszyscy jakieś mistrzowskie te zanęty.
Co? Mistrzowskiego.
A co, jak to nie?
No co to?
No,
Jakie to mistrzowskie? No widzisz, na długość tego. Wygra.
Zmieniało się. Dzisiaj to wygląda.
Nie, wczoraj chciałem patyka kupić.
Żółte czy zielone? Dobra. Zielone.
Skaczemy takie, że młodzież wytrzyma. Lawety.
Proszę, panie Pawle.
Może, może pan
Mogę ci tu włożyć do tego.
Przepraszam.
Gruntu? Gruntu mało?
To będzie tak z metr dwadzieścia, nie?
No więcej.
Tak? No bo to jest płycej u mnie.
Jak tam, Mario, gotowy?
Prawie.
Jak tam pan będzie wracał?
Dobra, Maciek, chodź, jedziemy po ten, po te bułki.
Pierwsze. Nie, nie, to wyżej.
Tym razem trzeźwy jesteś. Może będzie pamiętał, nie?
No dzięki.
Paweł, czyli co? Czyli kto stawia piwo? Kto stawia piwo? Kto stawiacie piwo?
Ja stawiam piwo,
Obydwu stawiacie.
No.
Dla mnie całą Romę.
No.
Bo my tak możemy coś wygrać, nie wygrał piwa.
Miejsce dziewiąte. Krzysztof Świętanowski z wynikiem zero czternaście w pierwszym sektorze.
Brawo.
Miejsce siódme. Zdzisław Olejnik sam z wynikiem kilo dziesięć. Yy, miejsce szóste. Stanisław Przerwa z wynikiem zero trzydzieści w pierwszym sektorze. Miejsce piąte, yy, czwarte.
Piąte.
Yy, piąte, przepraszam. Leszek, yy, nie, szóste, dobrze mówię. Kamil Kowalski z wynikiem zero trzydzieści dwa. Piąte, Leszek Korman z wynikiem kilo dwadzieścia osiem. Czwarte miejsce.
Leszek Pancerzak.
Mariusz Korman z wynikiem zero trzydzieści dwa.
Mafia.
Który to jest? Carlito
Nie, Mariusz, siema ładna.
I tak, miejsce trzecie, kolega Paweł Chudy z wynikiem dwa kilo czterysta osiemdziesiąt. Proszę bardzo, gratuluję.
Puchar? Houdini, a to?
Miejsce drugie. Najnowszy nasz, nasz nabytek, kolega Adrian Węglarz. Z wynikiem zero pięćset sześćdziesiąt z pierwszego sektoru. Dziękuję. Gratuluję. I miejsce pierwsze, kolega Krzysztof Żuk z tym samym wynikiem co Paweł Chudy, ale niestety albo stety, z mniejszym wynikiem startowym.
dodać,
W związku z powyższym pierwsze miejsce dwa kilo czterysta osiemdziesiąt. Grat.
Wyłącz dźwięk.
No,
Oj, kurwa, jednorazówki. No.
A czemu to auto jest zaparkowane na trawie?
Zostawimy.
Słuchaj, Adaś,
Chyba że ktoś obrzydliwy.
Ten co idzie w tym czerwonym taki, Nie, taki wiesz.
Na lewo.
Daleko.
Kormaneros, czy jak on tam ma?
Kormanion.
Kormanion?
Don Cormanione.
Kormanion. Pojechał.
Super, super spinningista.
Musiał pojechać.
Musiał sobie najpierw mówić. I pokaże mi, jak spinninguję, bo ja może się nauczę, pokażę niego.
Musiał, musiał pojechać. Musiał pojechać, bo zadzwonili do niego z poligonu, że kurwa ma jechać z szeregowymi. Kurwa,
Siódme miejsce zająć, Lechu?
Do aquaparku do pracy.
To nie przyjdzie?
Powiedz, Ile razy ją wykorzystałem.
Nie wróci?
Ada!